Siema, z tej strony Dawid Ch. I dzisiaj bym chciał wam przedstawić hodowlę jaszczurek zwinek. Pewnie będziecie pisać, że o, wypuść się, debilu. Właśnie to jest tak, że ja je mam od połowy wakacji i one są od małego, od takich małych jaszczurek one są. I ogólnie jest tak, że mój tat, bo one są pod ochroną, tak? Wiem, że one bardzo dobrze wiem, że są pod ochroną. I ogólnie będzie tak, że bo mój tata jest leśnikiem, czy coś takiego, że po prostu pilnuje w lasach tego, no po prostu prawo zwierzęce, tak? I on powiedział, że po prostu jak nie będą nic jeść, to mam je od razu wypuszczać. I te wszystkie jedzą. Więc żebyście mi nie pisali, że coś im robię, tak? One żyją spokojnie, mają lampę grzewczą właśnie. Jest im naprawdę ciepło. Zrobiłem im takie po prostu takie z rolek papierowych. Że one po prostu tam, ups, że one po prostu tam wchodzą, tak? I one tam mogą po prostu się zatrzymać. Dwa korzenie kupiłem. Tutaj jest woda, tak? I tam gdzieś jest jaszczurka bardzo duża, już ona cały czas je. I w następnym odcinku nagram, jak będą jeść i jedno małe info. Karmię je właśnie takimi, czekajcie, muszę otworzyć, mącznikami za 12 zł. One są w sklepie, tak? Wiem, wyglądają ohydnie, ale one je po prostu jedzą. I w następnym odcinku będę pokazywać, jak one jedzą. I jeszcze takie jedno małe info. Też hoduję pyszczaki i rybki. I no więc siema, cześć!